Panko robi dobre szoty.
Tak, słucham?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie tego złomu, co pan wystawił.
No.
Yy, Kia Sportage, to jest aktualne?
A to nie, nieaktualne, bo ja nie mam kij.
A jaki to jest? Kia to jest. Halo?
Kija Venga, Venga, no.
No, to właśnie o to mi chodzi.
No.
To to jest aktualne? Ten złom?
Tak, tak. Mhm.
Yy, pan mi powie, on jest powypadkowy czy bezwypadkowy?
Y, chyba bezwypadkowy, raczej bezwypadkowy.
Aha, bo jutro bym ze szwagrem podjechał z miernikami lakieru i byśmy go zmierzyli.
No. No. To nie ma problemu.
Aha. I jakbyśmy tam coś znaleźli, to pan by opuścił tysiąc złotych za jeden element, jak malowany był, nie?
No, nie ma problemu.
Pan mi powie, kierownica jest nowa czy używana w tym aucie? Wym...
Nowa, nowa, nowa.
Czyli była wymieniana, tak?
Nie, no jak nowa, nie?
Aha.
Tam nic, to jest od jednego właściciela z Niemiec, to tam jest jeden tylko właściciel.
Aha. A bie biegi się dobrze zmieniają w tym aucie?
Dobrze.
Aha. Y, klakson działa, żeby trąbić?
Działa.
A może pan na przykład pójść i odpalić ten samochód, żebym posłuchał, jak silnik chodzi?
No, zaraz pójdę.
Czyli za ile, tak?
No, już chwila, chwila.
Dobra, bo ja bym posłuchał po prostu jak ten. Płacisz zaraz. Halo?
Halo, dzień dobry.
Halo?
Halo?
No halo, słychać mnie?
Tak, słychać?
Yy, dzwonię, w, dzwonię w sprawie psa, to jest aktualne?
Słucham? Tak, proszę pana.
Yy, pani mi...
Piesek czy, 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 czy suczka?
Pies, bo ta suczka będzie okres miała i mi cały dom zachlapie.
<laughs> Dobrze, co pan chce wiedzieć?
No ile, ile ma, ile ma lat ten pies?
Nie no, osiem tygodni to jest szczeniaczek.
Aha.
No, no.
I dopiero, dopiero za kilka lat jest do odbioru, czy prędzej?
Czemu pan w lata mówi? Nie, no do odbioru to już jest, bo to jest, o, to jest szczeniaczek, ma osiem tygodni, jest odrobaczony, za, zaszczepiony, ma metrykę e, i jest e, chip, ma, posiada wszystkie dokumenty, no, rodowód i tak dalej.
Aha. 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 To on, te, on tego mleka z piersi już nie musi pić?
Nie, je, już je, już je wszystko prócz kości, proszę pana.
Aha.
No, także jest, już jest do odbioru.
To ten pies kości nie je?
Od roku małe pieski to nie mogą e, jeść, szczeniaczki powiem tak, nie?
Aha.
To nie, do roku to się nie daje, bo im się ząbki niszczą.
Aha. I on się...
Jak pan, no jak pan by przyjechał w razie, to ja wszystko panu wytłumaczę.
Aha. A jakąś wyprawkę pies dostaje?
No jaką tam wyprawkę, no wie pan, no ja mogę...
No i jakiś, jakiś zapas jedzenia na miesiąc, żebym nie musiał kupywać od razu.
Wesołych świąt, moje kochane dzieci!
Nie, no ja to wie pan, tutaj swoim sposobem tam mięso kupuję w rzeźni i je, tak?
Aha.
No, no a...
A jak u mnie nie ma rzeźni, to skąd mam kupywać?
No to karmę suchą, no.
Taką, taką z, taką z Dino może być?
Może i można to, co z obiadu panu się zostanie, e, tylko prócz kości, nie?
O, super.
Tych twardych rzeczy, żeby nie jadł do roku.
Aha. I to, co z obiadu zostanie wtedy, czyli na przykład jakiś rosół.
No, oczywiście, no, trzy razy dziennie mu tam dać do roku, bo później to psy jedzą dwa razy, ale najpierw to tam trzy razy, a no.
Aha. Aha. On się w Niemczech urodził, ten pies, tak?
Nie, no gdzie to jest owczarek niemiecki, to jest taka rasa, ale, ale taka rasa, no.
No tak. Aha, to jest taka rasa. To ja nie wiedziałem. Ja myślałem, że on w Niemczech się urodził, dlatego niemiecki.
Nie, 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 to tak pan sobie poczyta, owczarek niemiecki to jest w Polsce, tylko to jest taka rasa.
Aha. Aha. To ja nie wiedziałem.
<laughs> Widzę, że pan mało wie <laughs> o psach.
A, bo to będzie mój pierwszy pies, bo teraz odłożyłem...
No. A, no to jakby w razie pan się zastanowił, przyjechał, ja wszystko panu wytłumaczę.
Ja już jestem zastanowiony.
O, <laughs> naprawdę?
Bo powiem pani tak, że ja zarabiam na miesiąc trzy tysiące trzysta złotych i mogę sobie pozwolić na takiego psa.
Hmm. No pewnie, że tak. No pewnie. Jak pan lubi pieski, to no.
Bo zarabiam naprawdę duże pieniądze.
No. A z daleka pan jest?
No. Powiem pani, że dwa lata odkładałem na tego psa i myślałem, że tak tanio nie znajdę, ale pani tak tanio wystawiła, to nawet mi sto złotych jeszcze z tego odłożonego zostanie. Bo, bo on jest za tysiąc dwieście złotych, to za tysiąc by poszedł, tak?
Tak, tak. Mhm. No wie pan co, dokumenty teraz od stycznia tak nam zdrożały, no dogadamy się tam na...
A bez dokumentów jakbym kupił, to będzie taniej?
Nie, ja już mam dokumenty, wie pan, to jest, wie pan co, ja mam...
Aha. A to ja pani zostawię te dokumenty, nie będzie pani musiała wydawać, to wtedy to...
Nie, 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 ja nie chcę, ja nie chcę, ja za nie, wie pan, ja za nie zapłaciłam, to są psy normalnie czystej rasy, owczarka niemieckiego, nie tam, że jakieś podróby, jak to się mówi, nie?
Aha. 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 A to pani mi powie, te dokumenty idzie sprzedać? Jak się kupiło je, to na przykład można sprzedać, żeby kasę odzyskać?
No ja wiem, no musiałby pan sobie zobaczyć, po, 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 poczytać, popatrzeć.
Bo wie pani, psa bym zostawił, a dokumenty bym sprzedał od tego psa, żeby, żeby kasę po prostu odzyskać.
Mhm. No, no, no to już pan tam sobie zdecyduje. <clears throat> Poczyta, poszuka, po, popyta tak po cichu, to może pewnie i tak, no.
Aha.
No.
No, no wiadomo, wszystko po cichu.
To mówię, no pewnie, no to...
Yy, powiem pani tak, ja pieniądze też pani do ręki dam, żeby podatku nie było trzeba płacić, bo to trzeba kombinować jak się może. Tak pani powiem.
<laughs> No, jak to może zgadzać.
Bo jakbym przelew na konto pani zrobił, to pani by po, za podatek by panią ścigali. A ja tak to pani dam do ręki po cichu, nikt nie będzie wiedział, nikt się nie dowie i po prostu będzie w kieszeni.
No pewnie tak. No.
O.
No oczywiście. To mówię, z daleka pan jest?
No z Poznania jestem.
Aha, aha, to trochę jest. No bo ja to nie, nie, nie z Poznania, jestem mm, ze dwieście kilometrów od Poznania.
Aha, to ja bym przyjechał bez problemu na motorze.
No. Na motorze? Jakby pan go wiózł?
Tak. No taki kufer mam i bym go zapiął, zapiąłbym go pasami, kask bym mu założył i byśmy jechali razem.
A, to tak. O nie, zmarznie. Teraz za zimno.
Nie zmarznie, kurtkę mu ubiorę.
O kurczę, nie, no pan żartuje.
Nie, poważnie mówię.
Jejku, szkoda, bo to szczeniaczek zmarznie.
Aha.
Lepiej w jakąś, jakieś, nie wiem, w jakimś kuferku czy coś, albo pociągiem.
No właśnie mówię, właśnie mówię, że w kuferku.
No, no to w kuferku to tak.
No. I powiem pani tak, że ja tego psa wyszkolę i później dla policji sprzedam. Za dziesięć razy tyle.
A, no jak pan tam sobie uważa, no.
No.
Jak, a jak oni kupią takie coś?
Muszą kupić.
Wyszkolonego? <laughs> Czemu muszą?
No bo potrzebują psów. Muszą kupić.
A, no jak szkolonych to tak, no wiadomo.
A pani mi powie, bo ja będę motorem jechał, byłaby taka opcja, że na przykład, y, bo dwieście kilometrów w jedną stronę będę miał, y, to na przykład bym przyjechał i u pani się przespał w garażu czy gdzieś.
Mhm.
I na drugi dzień bym pojechał.
Mm.
Bo tak to czterysta kilometrów w jeden dzień będę musiał zrobić, a tak to dwieście.
Hmm. No kurczę, nie za bardzo nie ma gdzie. Bo pan by musiał rano...
W garażu jakimś, na słomie albo gdzieś.
Pan żartuje.
Albo z tymi psami bym się przespał, to ciepło by było. No ja poważnie mówię. Bo samochodu nie mam, bo mi samochód ukradli.
Tak.
Pojechałem na wakacje, wracam i samochodu nie ma.
O kurczę. A nie ma pan jakiegoś kolegi, żeby zamiast na pani go na...
Fiata, Fiata Pandę mi ukradli.
Słucham?
Fiata Pandę mi ukradli za dwa tysiące złotych. Dwa lata odkładałem na ten samochód.
A, jeszcze? Mm.
Wracam z wakacji, bo nad morzem byłem na jeden dzień. sto złotych wydałem aż za jeden dzień nad morzem.
Mhm.
Wracam i nie ma samochodu. Ukradli samochód.
O kurde, to pan miał szczęście.
Ale motor został, bo ja w piwnicy motor zostawiłem.
Ja pier...
I motor został.
Aha.
A pani mi powie, na kogo pani głosowała?
O kurde, jak pan ma motor?
Pani za PiSem jeszcze za peowcem?
A wie pan co, ja wcale nie jestem, yy, ja się tym nie interesuję, mnie to nie interesuje.
Czy pani jest lewakiem?
Yy, na czym? Na wacie? Tak?
E, lewakiem czy pani jest?
Nie, wie pan co, ja to tego to nie będę y, takich tematów poruszać, <clears throat> bo to sprawa ciężka jest. <laughs>
A pani ogląda T V P Info, czy pani nie ogląda T V P Info?
Dobra, pan się już tam nie pyta. Jak się pan zdecyduje na tego pieska, to ten, to pan zadzwoni i ten.
Dobra. To ja zapiszę, ja zapiszę pani numer i jutro zadzwonię.
I wtedy.
Dobra.
Ja, ja już jutro po tego psa będę wyjeżdżał.
No tak, żeby, wie pan, y, ciepło było. <laughs> Żeby pan nie zmarzł ten pies rano.
Albo bym przyjechał motorem i później byśmy motor wsadzili do samochodu i pani by mnie odwiozła te dwieście kilometrów.
Tak. No wie pan co, no, no na jak to, no kurczę, nie mam jak, no jak wsadzę motor do małego samochodu też.
Przywiązać na dach ten motor.
Tak. Nie, no bez przesady. Dobra, jak się pan zastanowi, to pan jutro tam zadzwoni.
Dobra. Dobra.
Dobra, do usłyszenia.
No. <laughs> dziesięć minut z nią gadałem, ty.